Halo, halo, dzień dobry moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w pierwszym materiale już po aktualizacji, gdzie mamy już nowe karcioszki, już sobie troszkę pograłem e, i pomyślałem, że podzielę się z wami e, jakimiś taliami, żebyście mieli co grać, jeśli ktoś nie ma pomysłu. E, miejcie na uwadze, że jest dzień pierwszy po dodatku, znaczy po dodatku, <laughs> po aktualizacji. E, no i te talie siłą rzeczy nie będą super, hiper, mega zbalansowane. Znaczy zbalansowane może będą, ale <laughs> nie będą super, mega, hiper zoptymalizowane, chciałem powiedzieć. Na to trzeba będzie troszkę poczekać, no ale żebyście nie byli z pustymi rękoma, no to to są moje propozycje po dniu pierwszym, czyli talie, które sobie jak mniej lub bardziej potestowałem. Zacznijmy sobie od krasnoludów. Krasnoludy, no tutaj wiadomo, Brewer Hook się pojawił w talii, więc krasnoludy stały się lepsze. Testowałem też różne wersje. W pierwotnej wersji grałem Munro, grałem Zoltana, ale stwierdziłem, że to się tak nie sprawdza najlepiej i postanowiłem, że zrezygnuję z tych kart kosztem, znaczy kosztem, żeby wrzucić do talii Geralta Yrden i grać w taki sposób, że sobie wrzucamy krasnoludy, generujemy punkty po swojej stronie stołu i na końcu przeciwnikowi rzucamy Yrden. Pomysł może trochę naiwny, ale no, wydaje mi się dosyć ciekawy. Wiadomo, każdy może grać jak chce. Można grać tego Munro, można grać Zoltana i takie full full krasnoludy. Ja natomiast podszedłem do tematu, że troszkę tutaj przeciwnikowi uprzykrzymy życie. Tak to wygląda. W ogóle moje przemyślenia co do krasnoludów są takie, że są w porządku, ale i tak tier jeden raczej nie będą, tak mi się wydaje. Ze względu na ten właśnie brak kontroli. E, idźmy dalej. Następna talia to talia Skellige. Irytuje mnie to, że te obrazki się zawsze źle wczytują i trzeba dwa razy klikać. No i tutaj bez niespodzianki Eist okazał się turbo mega dobrą kartą. Jego interakcja z Lipimi jest oczywiście niezamierzona, bo jak ktoś nie wie, no to jeśli się rzuci Eista i potem się rzuci Gudmunda, który jest tutaj, no to wszystkie karty z talii, które wylądują na cmentarzu, pojawią się na stole, co jest oczywiście niezamierzone i będzie sfiksowane, o ile już nie jest. W każdym razie nawet bez tego rzucamy Eista. Jeśli mamy żądzę krwi, no to dobieramy, odrzucamy coś, to co odrzucimy się pojawi na stole, rzucamy dowódcę w Jutę i jeszcze strzelamy za dwanaście, Juta pojawia się na stole, no to jest turbo mega dobre zagranie. Poza tym gramy tak w zasadzie standardowo wojownikami. Gramy dużo wysokich jednostek po to, żeby potencjalnie ta odrzucona karta z umiejętności rozmieszczenia Eista była wysoka, dlatego jest dwóch rębaczy, dwóch wiedźminów. Są też wojowniczki, które mają siedem punktów w rundzie trzeciej.
które są spoko. Jest też Dżengę, który też jest kozakiem. Ma siedem punktów, w razie czego można go odrzucić, jeśli nie ma nic innego do odrzucenia. No a poza tym standard, nie? Czyli Orzeł, Harald, Hjalmar, który no, też przy tych dużych jednostkach fajnie się sprawdza. A propos Hjalmara, no to wiadomo, jest to karta za dziesięć prowizji i tutaj zawsze jest opcja, żeby sobie grać Tyrgwiego. Można też zmienić totem, tylko wtedy tracimy troszkę proaktywności. No ale no klasycznie w Skellige <laughs> zawsze był wybór między kartami za dziesięć prowizji. Tutaj jest nie inaczej. Hernka Duch, wiadomo, z tymi Wiedźminami super. Skjordal, wiadomo. Wabiorn do wyciągania i Rejza do wyciągania. Tak to wygląda. Przez to, że gramy rębaczy, gramy Drakary Demon, żeby mieć tutaj lepszą synergię, plus jeszcze obrońcę, obrońców Heimei, żeby to jakoś tam wspólnie fajnie działało. Także ta talia wydaje się mega mocna. <laughs> Powiedziałbym, że chyba aktualnie z tego, co grałem w dniu pierwszym, najmocniejsza. Dalej mamy Gorda. Mm, Gorda łapówkę, zbrodnię, czyli talia, no, która gra minimalną liczbę jednostek i bardzo dużo zbrodni. Ten deck jest bardzo mocny w rundzie pierwszej, bo ze względu na to, że możemy sobie rzucić portal, wyciągnąć sobie złotnika, potem sobie rzucić Nowigradzką Sprawiedliwość, wyciągnąć niziołka kasiarza, zagrać drugiego niziołka kasiarza z ręki powiedzmy, potem jakieś zbrodnie i tych punktów naprawdę dużo generujemy. Poza tym mamy do wydawania monet świder tunelowy, który wbrew pozorom jest teraz całkiem przyjemny, bo możemy, jeśli wstawimy go między dwoma złotnikami, to za dwie monety strzelać za trzy, co jest mega mocne, więc się nie sprawdza najgorzej ten świder, polecam <laughs> sobie sprawdzić. Mamy Filipę do wydawania monet, mamy Tasaka, o którym zaraz jeszcze coś powiem, i Jakuba oraz dwóch zastraszonych kowali. No więc troszkę tam opcji kontrolnych jest, wiadomo, nawet całkiem dużo, bo to Sirocco, ta Filipa i te zbrodnie fajnie tutaj kontrolują stół przeciwnika. No i punktów też mamy nie najmniej. Pamiętajmy o tym, że za każdym razem, kiedy gramy zbrodnię, mamy jedną monetę. Dodatkowo jeszcze z naszej pasywki, więc naprawdę fajnie to wszystko współdziała. A propos Tasaka, tutaj przy omówieniu wydawało mi się, że to zastraszenie będzie jakby się sprawdzało na rozmieszczeniu. Okazuje się, że to, że to zastraszenie jest taką pasywką. Tutaj zwiększenie w sensie tego zastraszenia. Czyli jeśli rzucimy Tasaka na pusty stół, no to on będzie miał zastraszenie jeden w momencie, kiedy zagrywa swoje wymuszenie z rozmieszczenia. Natomiast jeśli później dostawimy złotnika z jednej i z drugiej strony, albo stworzymy, no w sumie klikając opłatę, no to to zastraszenie się zwiększy do trzech i wtedy już następna zbrodnia wzmocni Tasaka o trzy. Co sprawia, że Tasak jest mocniejszy chyba w zasadzie, niż jakby aktywował tylko to, znaczy jakby sprawdzał ten warunek tylko raz. Niemniej jednak no, jest turbo kozakiem. E, sprawdzał mi się mega, mega dobrze. Uważam, że to jest jedna z najlepszych tych kart, które zostały wprowadzone.
No mega kocur ten tasak. Polecam. dziesięć na dziesięć. <laughs> Następna talia e, to są midrange wampiry. W zasadzie takie trochę połączenie wampirów z mrozem. Tutaj doszły dwie złote karty, czyli ukryty i Dettlaff, i one naprawdę fajnie się sprawdzają. Zwłaszcza ukryty, który potrafi <laughs> niesamowite punkty generować, jeśli przeciwnik na niego nie odpowie. To jest moja koncepcja. Um, tutaj dużo osób sugerowało, żeby grać na skorupie. Być może jest to ciutkę lepsze, aczkolwiek mi się Wojną Krwi grało bardzo przyjemnie. No i tak to wygląda. Jest połączenie z mrozem, żeby troszkę talię bardziej skracać, no bo przez to, że musimy grać lojalność pod ukrytego, to skracajek za wiele by nie było. Znaczy byliby jeźdźcy, a tak to jeśli gramy jeszcze te mrozy, to możemy sobie dorzucić Gelsę i dorzucić Królową Zimy, co daje nam lepszą, yy, znaczy to daje nam lepsze dobieranie potrzebnych kart, no bo sobie skracamy talię. Niemniej jednak jestem w stanie sobie wyobrazić, że na przykład koncepcja grania z Karantirem, żeby grać na podwójnego ukrytego, może z jakiegoś powodu okaże się lepsza. No to już, to już się okaże. I ostatnia talia, którą mi się udało przetestować, to jest taki no unit na czatowniczej zasadce. E, tutaj koncepcja tej talii jest taka, że chcemy w jakiś sposób wygrać rundę pierwszą. Można nawet przy użyciu scenariusza i tanich elfów za cztery prowizji, żeby potem w rundzie ostatecznej, czyli na przykład w rundzie trzeciej, zagrać tygrysa, zagrać jakieś wszystkie nieinteraktywne rzeczy, pułapki w dużej ilości, wilczy dół, wężową pułapkę, pułapkę zapalającą, grać jakieś remuwale, lekcje przyrody, północne wiatry i tak dalej, Sirocco. I na końcu przeciwnika wykończyć, e, przemieniając te wszystkie e, pułapki przy pomocy Eldaina. Taka jest koncepcja tej talii. E, no, szczerze powiedziawszy, na papierze wydawało mi się to mocniejsze, w praktyce nie sprawdzało się to aż tak dobrze, zwłaszcza że jest dużo takich point slamowych e, talii, na przykład na krasnoludy to to jest bardzo słaba talia, no bo krasnoludy grają full proaktywnie i tutaj punktowo nie wyrabiamy, no ale tak to już jest, to że no unit talie punktowo e, mogą nie wyrabiać na talie, które e, są proaktywne. No tutaj jest nie inaczej, niemniej jednak jeśli ktoś lubi sobie pograć no unitami, no to może sobie sprawdzić tą moją wersję. Nie mówię, że ona jest najlepsza, ale no coś tam przeciwnika poirytować zawsze można. E, dobrze, tyle w tym materiale. Linki do tych talii, przypominam jeszcze raz, są w opisie. E, no i co? Dajcie znać, jak wam się gra po aktualizacji, jakie wam talie sprawiły najwięcej przyjemności. Chętnie poczytam, co tam macie do powiedzenia. E, I w najbliższych dniach jeszcze informacyjnie wam powiem, że będą się oczywiście pojawiać odcinki z taliami, takie już normalne, gdzie będziemy sobie po prostu grać po dwie giereczki w odcinku, tak jak było do tej pory. Także możecie tego wyczekiwać. A na dzisiaj tyle. Do zobaczenia. Widzimy się w następnych materiałach. Pa, pa.